Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj, kochani, horoskop tygodniowy od 29 marca do 4 kwietnia dla znaków powietrza, bliźniąt, wagi, wodnika. Moi drodzy, jeszcze słowem wstępu powiem tak. Drugiego kanału nie mam. Wszystkie opóźnienia tutaj są spowodowane moimi sprawami prywatnymi. Kolejne pytanie, kochani, sprawy urzędowe, administracyjne, nie martwcie się, jestem zdrowa. Oprócz tego, że czasem mam jakiś katar. Także zmiana klimatu. Także, kochani, tyle wyjaśnienia. Aha, jeszcze jedna sprawa. Konkurs, który będzie organizowany, to będzie ogłoszony pod koniec kwietnia. Te trzy osoby za luty, marzec, kwiecień. Także też proszę spokojnie, cierpliwie poczekać i będą oczywiście trzy osoby na darmowe czytanie za te miesiące, które jestem Wam winna. Także bliźnięta zaczynamy od 29 marca, przypomnę, do 4 kwietnia. Dobrze, moi drodzy. Poniedziałek u bliźniąt. No jakieś wahanie, zastanawianie się, co robić dalej, czy wyruszyć gdzieś, czy coś kupić, czy sprzedać. Także możecie dostać również jakąś ofertę dodatkowego zajęcia, jakiejś pracy. We wtorek ciekawy dzień, taki zbalansowany, macie kogoś do przyjaźni, moi drodzy, zajmujecie się spokojnie swoim życiem, jesteście w harmonii. W środę może być jakiś drobny konflikt, trzeba na to zwrócić uwagę, to taki jeden niezbyt pomyślny dzień. Ktoś może będzie Was prowokował do kłótni, coś tu będzie się działo, że będzie to nie po Waszej myśli. Ale już w czwartek wszystko zaczyna się od nowa, czyli wszystko. Wchodzi nowy jakiś czas, nowa zmiana, może też otrzymacie wiadomość o finansach. Czwartek bardzo dobry dzień na finanse. Również możecie wpaść na pomysł zarabiania pieniędzy. Czwartek korzystny. Piątek, dużo miłości, bardzo dobre emocje, szczęśliwy dom, szczęśliwa rodzina, zadowolenie.
No i sobota też, rozmowy z kobietą, która wspiera, pomaga, jest serdeczna. Także Wy również możecie pomagać innym. To jest bardzo dobry czas. I w niedzielę Król Kielichów. Wsparcie od mężczyzny, radość, może być bardzo ciekawa rozmowa. Ogólnie bardzo rodzinny tydzień, oprócz, tak jak mówię, środy. Bardzo dobre emocje. Oprócz środy. Kochani, karty Lenormand mówią o przyjaźni, miłości, dobrych emocjach, ale też tutaj czekają Was jakieś niespodzianki z urzędem. Tutaj jest wysoki urząd w Lenormand. Mogą być dobre wiadomości i ogólnie, moi drodzy, radość, wsparcie. Także nie będzie źle, wyjaśni się coś z urzędu dla Was. Także, kochani, zdrowie dobre, bóle głowy jakieś spowodowane może lekkim stresem. A poza tym oczywiście bardzo dobre emocje, może jakieś drobne alergie, katary, czy też, moi drodzy, drobne jakieś łzawienie oczu, swędzenie skóry, nic groźnego. Pozdrawiam wszystkie bliźnięta, życzę wspaniałych świąt wielkanocnych. No i moi drodzy, wagę zapraszam. Zobaczymy, co u wagi teraz od 29 marca do 4 kwietnia. Waga. Zobaczmy, co tutaj wyjdzie dla wagi. Waga. Poniedziałek czeka Was jakaś podróż, gdzieś będziecie wyruszać. Może to być też podróż mentalna, nie fizyczna. O czymś będziecie myśleć, będziecie chcieli zostawić wszystkie sprawy jakieś trudne za sobą. Kochani, wtorek, niska energia, jakaś słaba energia, uważajcie na swoje zdrowie, ale też tu może być jakaś kłótnia, jakaś sprzeczka. Mogą być też jakieś nerwowe sytuacje spowodowane, moi drodzy, zmianami w finansach, bo na środę wychodzi dużo jakichś ograniczeń związanych z finansami, coś Was ograniczy. Także możecie oczekiwać na finanse w środę. W czwartek zawieszenie, ogólnie będziecie myśleć nad swoim życiem, przemyślać pewne sprawy, ustalać.
Ale w piątek już będzie fajny dzień, ponieważ dużo wiadomości koło Was. Może jakieś listy, SMS-y, rozmowy, ustalanie pewnych spraw, czyli czwartek taki fajny, ciekawy dzień, ale piątek znów ograniczenia, jakieś braki, albo w finansach, sobota, przepraszam, bo tutaj piątek dobry, sobota, ograniczenia. Czy to będzie Wam kogoś brakowało, kto może wyjechał, jest gdzieś daleko, albo też, moi drodzy, finanse nie będą się zgadzały. Nie pożyczajcie może pieniędzy w tym tygodniu. No i niedziela, jakieś takie zablokowanie ogólnie, możecie spędzić ten czas w domu spokojnie, nie wyruszać nigdzie. Moi drodzy, pamiętajcie, że macie wsparcie od rodziny, ale też ktoś fałszywy jest i to się wyjaśni. Zalecane jest, abyście gdzieś spacerowali, oddychali świeżym, zdrowym powietrzem. Może wycieczka do lasu byłaby dobra, gdzieś spacer po parku dla wagi. Zdrowie ogólnie trochę jest tej niskiej, takiej słabej energii, trzeba by było wzmocnić się jakimiś suplementami diety, kochani. No i też nogi tutaj się pokazują, bądź plecy, korzonki. Ja Wam, drogie wagi, życzę na ten tydzień dużo, dużo zdrowia, przesyłam moc pozytywnej energii i życzę spokojnych, radosnych świąt w ten czas, moi drodzy. I teraz przechodzimy do wodnika. Wodnik od 29 marca do 4 kwietnia. Także zaczynamy. Cóż u wodnika? Wodnik. Dużo radości w poniedziałek, świętowania. Przyjdą do Was może goście, albo też Wy gdzieś będziecie zaproszeni, bądź też będziecie się cieszyć z jakiegoś sukcesu. Moi drodzy, wtorek trochę smutku wygląda na to, że będziecie się jakoś tak wspierać, leczyć trochę po tym poniedziałku, bo tak wypada w kartach, tak tutaj wychodzi. Niektóre osoby mogą mieć problem i może Was głowa boleć po poniedziałku, ale też będziecie wspominać swoje czasy przeszłe i tak to będzie wyglądało. Refleksyjny wtorek. Środa, rozmowy, wsparcie z kimś, kto jest bardzo kontaktowy, ale trochę rządzący, ale bardzo pomocny.
W czwartek no jest trochę obciążenia, może też będziecie kończyć jakieś sprawy w Waszym życiu i będzie trochę trudno. W ten czwartek obciążający taki dzień, ale piątek wyrównanie, balans życiowy, oczyszczenie, spokój, harmonia. Możecie odpoczywać, zająć się czymś, naprawdę na czym Wam zależy, jakieś hobby, może jakąś książkę przeczytacie w piątek, także będzie na to czas u wodnika. W sobotę myślę, że mogą być problemy ze snem, także dużo myśli. Pamiętajcie o tym, aby myśleć pozytywnie, bo tutaj jakieś czarnowictwo u Was może się przytrafić, włączyć niepotrzebnie. I moi drodzy, w niedzielę taka huśtawka nastroju, zastanawianie się, co robić, czy wychodzić z domu, czy zostać, czy po prostu będziecie myśleli o swoim życiu, na przykład o sprawach finansowych, będziecie podsumowywać pewne sprawy, zastanawiać się, co robić dalej. Moi kochani, dużo wiadomości, zmiany i wyjaśnienie pewnych spraw. Pewnych spraw, czyli, kochani, mogą to być sprawy zawodowe, urzędowe, wyjaśnienie i zmiany w tych sprawach. W zdrowiu uważajcie na swoje emocje, nie lękajcie się, także, kochani, nie przeciążajcie kręgosłupa, kości, stawy, mięśnie, tu wychodzą. I nawet bym powiedziała, mogą być jakieś problemy, moi drodzy, z uszami, z błędnikiem tutaj, bądź też z narządem ruchu, lędźwie kolana. Na to trzeba zwrócić uwagę. Ale ja Wam, moi drodzy, życzę dużo, dużo zdrowia, dużo radości w tym tygodniu, spokojnych świąt wielkanocnych, moje drogie wodniki. Pozdrawiam bardzo serdecznie, zapraszam do oglądania. Do usłyszenia.